Najlepsi sportowcy są mistrzami w przyspieszaniu wszelkiego oporu, jaki występuje w ich sporcie. Masy sprzętu, którym się posługują, masy własnego ciała czy masy ciała przeciwnika. Gumy dodane do sztangi ograniczają jej zwalnianie w fazie koncentrycznej, czyli fazie pokonywania oporu. Mówiąc prościej, zmuszają do tego, aby przez cały ruch w górę agresywnie pchać ciężar, by móc ukończyć powtórzenie, ponieważ opór wzrasta wraz z rozciągnięciem gumy. Owocuje to przyspieszeniem sztangi przez większą część ruchu niż w treningu mocy z samym obciążeniem bez gum, gdyż pracując nad mocą bez gum, np. z 50% ciężaru maksymalnego, prawie połowa czasu trwania powtórzenia to hamowanie. Natomiast trenując ze wzrastającym oporem musimy przyspieszać ruch przez większą jego część, a to zwiększa średnią prędkość ruchu, a większa prędkość sprzyja generowaniu większej ilości mocy, gdyż moc równa się siła razy prędkość. Jeśli podobał Ci się materiał, zostaw komentarz pod spodem.